Siemano, witajcie w dzisiejszym vlogu. Tematem tego filmu będzie pytanie, czy należy docierać panewki korbowodowe? Film jest zainspirowany jakąś głośną dyskusją gdzieś na Facebooku. Ja tej dyskusji nie widziałem, nie uczestniczyłem w tej dyskusji, aczkolwiek wiele osób przekazywało mi to pytanie. To pytanie pojawiało się w komentarzach na YouTubie, pojawiało się w wiadomościach mailowych nawet tutaj na warsztat i Łukasz ze Szlifmotu do mnie pisał na Messengera, że słuchaj, jest taki temat, że ludzie się biją ze sobą i spierają, czy docierać panewki korbowodowe w sytuacji, kiedy mamy używany silnik i po prostu wymieniamy sobie te panewki z używanych na nowe, czyli bez żadnych szlifów, po prostu zmieniamy sobie tylko nowe paneweczki, wkładamy do naszego używanego silnika i pytanie brzmi, czy należy je docierać? I uznałem, że to fajny temat, wypowiem się na ten temat, bo to takie jest, bo odpowiedź jest niejednoznaczna, bo i tak, i nie. I właśnie, tak i nie, docierać i nie docierać. I teraz te dwie grupy, które się ze sobą spierały, będą mnie nienawidzić za to, co ja wam powiem. Myślę, że najpierw fundamentalna odpowiedź, taka najbardziej, która tu najwięcej wniesie, czy ja się spotkałem z tym, żeby po wymianie panewek korbowodowych w używanym silniku, żeby się silnik zatarł. Nie spotkałem się nigdy z taką sytuacją. Czy spotkałem się z taką sytuacją, żeby po wymianie panewek nagle zaczął się, nie zatarł się, ale powiedzmy, że stracił ciśnienie oleju, czy wiór jakiś się pojawił gdzieś w oleju. Nie, nie spotkałem się z taką sytuacją. Czyli generalnie na podstawie swojego doświadczenia mógłbym powiedzieć, że po takiej wymianie nie należy docierać panewek. Ale, bardzo duże, ważne ale. Ja w swojej karierze zawodowej po wymianie takiej panewek, oczywiście wymiana panewek, wymiana oleju, czyszczenie wszystkiego, wiadomo, żeby ten silnik był czyściutki, zawsze było zalecenie. Delikatnie jeść. I używaj samochodu teraz przez jakiś interwał, przez jakiś czas, używaj go delikatnie. I tutaj pojawia się kolejne pytanie, jak mamy zdefiniować słowo docierania? Bo może właśnie to zalecenie, które ja zawsze stosowałem, które zawsze swoim klientom przekazywałem i robiłem we własnych samochodach, być może właśnie to zalecenie, ten interwał krótki, tej delikatniejszej jazdy, być może to właśnie było to docieranie, bo nie wiem, jak osoby tutaj spierające się ze sobą definiują docieranie, bo jeśli definiują to w taki sposób, że Płukanie silnika, odpalanie, nagrzewanie, studzenie, wymiany dwie oleju, 1000 km znowu wymiana oleju, takie procedury. No to nie, takich procedur się nie robi. Aczkolwiek ja zawsze zalecałem, żeby dać się tym elementom, dać się ułożyć. Dać się ułożyć. I teraz rozłożę to na czynniki pierwsze, tak jak lubię to robić i według swojej wiedzy przekażę Wam, co się dzieje w ogóle w tym układzie. Używany korbowód, używany wał korbowy i do tego wszystkiego założona nowa, fajna, prosto z pudełeczka panewka. <laughs> Tak się składa, że no nieraz miałem w rękach takie elementy, nieraz je mierzyłem po założeniu nowych panewek, więc coś tam do powiedzenia mogę mieć. Zazwyczaj luz na łożysku korbowodowym wynosi okolice 0,02 do 0, Tak podają różne instrukcje serwisowe. Od 2 setek do 5 setek to jest ten luz tutaj między czopem a panewką, a wewnętrzną częścią panewki. Kiedy składamy silnik, kiedy przygotowujemy go do złożenia, wykonujemy pomiary. Jednym z tych pomiarów jest pomiar nowej panewki włożonej do korbowodu, czyli wkładamy pół panewki do korbowodu, skręcamy śrubami na wymagany moment i dokonujemy pomiaru. W jaki sposób dokonujemy pomiaru? Tak, tak i tak. Dlaczego nie wykonujemy pomiaru tutaj? Tu, gdzie się schodzą te półpanewki? Ponieważ tutaj często w dużym powiększeniu Wam to jakoś narysuję. Jak się półpanewki ze sobą... Czekajcie, niebieski, żeby to pasowało. Mamy sobie panewkę, nie? Połowa panewki i druga połowa panewki. To jest to miejsce w powiększeniu. Często ona jest tutaj tak podcięta. Jest podcięta i idzie sobie dalej, i idzie sobie dalej. Ponieważ tu występują, kiedy to ściskacie, korbowód tutaj, ściskasz korbowód, tu następuje zmiażdżenie. Panewka jest ściśnięta po swoim obwodzie, ponieważ obwód panewki jest większy niż średnica wewnętrzna otworu w korbowodzie. Dzięki temu po skręceniu korbowodu panewka zostaje zaciśnięta. I to jest kluczowy moment i to jest clue w ogóle całego tego filmiku, o czym będę mówił.
Ponieważ składając nową panewkę w używanym korbowodzie, następuje deformacja tej panewki. I wy jak widzicie sobie panewkę, czy tutaj nawet chociażby na tym rysunku, czy jak bierzecie ją do ręki, to ona się wydaje, że ale perfekcja, ale perfekcja, jest idealna, co nie? Tymczasem, kiedy ona zostaje ściśnięta, no to ona nie jest taka perfekcyjna. Tu działają ogromne siły, one ją zakleszczają, żeby ona się nie obracała. Był już jeden vlog na temat tego mitu, że to zamki trzymają panewkę. To nieprawda, zamki nie trzymają panewki. Panewka jest zablokowana w korbowodzie przez to, że jest zmiażdżona, że jest ściśnięta po prostu stopą korbowodu, że jest skręcona w tym obwodzie. Ona jest ciasno tutaj wpasowana. Jeśli macie panewkę, skręcony korbowód, wy jej nie wypchniecie, nie wyjmiecie jej, ona jest zmiażdżona, jest zaprasowana, zabetonowana. Było o tym kiedyś vlog, lata wstecz to zrobiłem, próbowałem w skręconym korbowodzie młotkiem i przecinakiem wybić tę panewkę. Nie było szans, ona była bez żadnego zamka, nie było opcji takiej, żeby to wybić, ona jest jak zaspawana. Ale do czego zmierzam? Mamy rozmawiać o tym, czy docierać, czy nie docierać. Jeśli docierać, to dlaczego? Jeśli nie docierać, to dlaczego? Po zmiażdżeniu tej nowej panewki, przyjmując, że panewka powiedzmy jest idealna, przyjmując, że korbowód jest idealny, no to teoretycznie mamy tu idealną średnicę, nie musimy nic docierać, bo co tam miałoby się docierać? Dotarcie na czym to polega? Docieranie polega na tym, że występują punkty tarcia granicznego, czyli nie ma tarcia płynnego, nie ma tak, że jest, wiecie, powierzchnia panewki, powierzchnia czopu, powierzchnia panewki i tutaj mamy olej. Tutaj mamy film olejowy. Już ja pominę to, że ten olej w momencie, kiedy powstaje klin smarny, to nie są te trzy bary, które macie na wskaźniku ciśnienia oleju, który jest w magistrali. Tylko kiedy tu jest tarcie płynne, kiedy występują siły dynamiczne, tu powstaje kilkaset barów w tym miejscu. To jest kilkaset barów ciśnienia pod wpływem tego ruchu, względem siebie tych elementów. Tutaj olej pod wpływem tego tarcia, tego ruchu rozgrzewa się do ponad 100 stopni. Miejcie tego świadomość, jakie tu zachodzą zjawiska. Więc przyjmując, że mamy idealną sytuację, idealny korbowód, idealną panewkę, wszystko złożone, mamy tarcie płynne. Żaden z elementów do siebie nie dotyka. Więc po co docierać? Nie trzeba nic docierać, nie ma takiej w ogóle potrzeby, to absurd jakiś, w ogóle nie docieramy. Ale Moi drodzy, my rozpatrujemy sytuację, w której wy montujecie, macie używany korbowód, używany wał, chociaż wał tutaj, dobra, wał nie ma znaczenia, w każdym, ale obraz sytuacji. Używany korbowód, używany wał, nowa panewka. Panewka z jakiejś firmy, na oko jest idealna. Pytanie do Was, ile Wy w swoim życiu zmierzyliście, do tych osób, które tu piszą, często się w swojej mądrości wykładają, ile Wy zmierzyliście tych skręconych w używanym korbowodzie nowych panewek, ile Wy zmierzyliście realnie, ile Wy wykonaliście pomiarów, jak to wygląda w praktyce? Bo ja wykonałem dużo i powiem Wam tyle. Te rozmiary tutaj, jakbym miał to zobrazować, kształt tej panewki, to byłoby coś takiego. Tak to wygląda. Realnie tak to wygląda, kiedy wy to skręcacie. Oczywiście zmierzycie to, gdzieś tam zmieścicie się w tych wymiarach. Gdzieś w jakiejś tolerancji to zostało zrobione, ale zawsze będziecie mieli trochę tych górek. Zawsze będzie trochę tych punktów. Te miejsca tutaj, gdzie jest ściskana panewka, tu występują największe wybaczenia, nie wiem jak to powiedzieć, jakiego użyć tutaj słowa, wybrzusza się ten materiał, on się wypacza, wypaczenia to są. Robią się nieregularne kształty. I co z tym się dzieje, kiedy silnik zaczyna pracować? W momencie, kiedy to zaczyna pracować, następuje tarcie płynne, klin smarny, który działa z ogromnym ciśnieniem. Skąd w ogóle w panewkach zużycie zmęczeniowe? Od tego ogromnego ciśnienia. To jest po prostu zużycie zmęczeniowe. Ta panewka pod wpływem tego ogromnego ciśnienia, ona nie pod wpływem tarcia metal o metal, że tam coś, wiecie, coś na coś naciska, tylko pod wpływem tego tarcia płynnego ona się pięknie dostosuje, ona się pięknie ułoży, ona zajmie swoje miejsce i nie dojdzie do tego, żeby tutaj była taka sytuacja, że macie jakąś górkę i tutaj punkt styku i powstaje wam ścier metalowy. Więc odpowiedź generalnie jest taka, że tak, docieramy, docieramy, zawsze docieramy, tylko to docieranie w tej sytuacji nie jest takie, jak wy sobie to wyobrażacie może, że trzeba ten olej wypłukać parę razy, ileś tam kompletów filtrów wymienić, żeby tam odrobinki jakiegoś metalu się pozbyć.
To nie o to chodzi. Po prostu chodzi o to, żeby pozwolić tym elementom, żeby zapracowały na nie siły, które działają w tym układzie. Żeby to znalazło swoje miejsce, żeby ta panewka osiadła dobrze w tym korbowodzie. Przecież te materiały są plastyczne, to tak wam się wydaje, że to jest metal, że to twarde, kurde, co tam pracuje. Używany korbowód jest jajkiem. Jak wygląda używany korbowód? O tak wygląda używany korbowód, to jest jajko. Tak on wygląda. Zmierzcie sobie, ile zmierzyliście korbowodów w swoim życiu. Dwa razy młotkiem od dołu i robi się okrągły. Ale ja wam tego nie mówiłem. W każdym razie, no, odpowiedź jest taka. Docieramy, zawsze docieramy, tylko z głową, po prostu. Pierwsze, nie wiem, 500 kilometrów. Nie pałujcie tego silnika, dajcie mu się nagrzać fajnie, odpalcie go bez obciążenia od razu. Zróbcie te 500 kilometrów bez pałowania pierwsze i to będzie działało, będzie chodziło. Tak jak wspomniałem, ja w swojej karierze nie spotkałem się nigdy, żeby mi się uszkodził silnik po wymianie panewek w używanym korbowodzie z używanym wałem korbowym. To zawsze działało, zawsze chodziło, zawsze było takie zalecenie, że pierwsze kilkaset kilometrów wykonać delikatnie. I tyle. Tu nie ma żadnej filozofii, tu nie ma nic, nie wiem, jakichś kosmosów tutaj w tym wszystkim. Oczywiście to jest wszystko przerysowane, takie co wam to pokazuję w dużym zbliżeniu i tak dalej, ale generalnie o to chodzi w tym całym układzie, żeby to mogło sobie po prostu się ułożyć, zapracować. Ogólnie w mechanice samochodowej, tak, ja się poruszam w mechanice samochodowej, jest zasada, jedna podstawowa, ważna zasada. Wszystkie elementy w mechanice zawsze się docierają w jakiś sposób mniejszy lub większy. Nie zawsze to jest tak ekstremalnie, jak wy sobie wyobrażacie, że tu trzeba jakieś płukać, coś, jakieś robić eksperymenty jakieś czy coś. Głupia wymiana turbosprężarki. Zawsze dajcie temu elementowi te kilka tych cykli nagrzania się, tych kilka pierwszych cykli pracy, czy też manualna skrzynia biegów. Też bardzo ważny temat. Kiedy macie złożone nowe łożyska, nowe synchronizatory, skrzynia świeżo złożona, no to co robicie? No nie wyjeżdżasz na drogę i ogień od razu, tylko delikatnie. Zawsze skrzynię biegów jak manualną naprawiałem, to nie ogień od razu w niej, tylko delikatnie przejeżdżasz się tych pierwszych kilometrów, przerzucasz te wszystkie biegi, dajesz obciążenie na każdym biegu, pozwalasz tym synchronizatorom zapracować, ułożyć się, zapoznać ze swoim nowym środowiskiem i nie będzie wtedy żadnych problemów, ponieważ tarcie graniczne Nie tarcie płynne. Płynne tarcie to jest jak macie olej między dwoma kawałkami metalu. Tarcie graniczne to już kiedy dotyka metal do metalu. Tarcie graniczne jest w stanie lawinowo spowodować ścier, ponieważ no, drastyczny wzrost temperatury, ścier, który potem znowu w kolejne miejsca wpada i powoduje kolejne incydenty tarcia granicznego. I mamy taki lawinowy przykład zużycia. Natomiast jeśli wy dacie mu się ułożyć, dacie zapracować, wszystko myślę, że będzie działało bez problemu. Mam nadzieję, że to było zrozumiałe dla wszystkich. Chyba o niczym nie zapomniałem. Mieliśmy temat taki jeszcze, przecież było docieranie na ostro silnika. I widzicie, w zależności od materiałów, tak? W zależności od tego, jakie są użyte materiały, przyjmuje to silnik lepiej lub gorzej. Nie wiem, czy pamiętacie, było docieranie na ostro z Lanosem, to było lata temu, panewki z gównolitu były użyte, słabo przyjęły docieranie na ostro. Natomiast, ale nie zatarły się, one działały, tak? Tylko że trochę były ślady zużycia na nich. Natomiast elementy takie jak tłok, pierścienie, cylinder, totalnie zero jakichkolwiek zastrzeżeń. Przyjęły to docieranie na ostro bez problemu. Ale ogólna zasada dobrej mechaniki, dobrej kultury technicznej nakazuje po prostu zawsze profilaktycznie pozwolić pierwsze cykle pracy jakiegoś danego systemu, układu, zespołu, żeby one były nie w pełnym obciążeniu, na lekkim obciążeniu, na lekkim biegu, żeby te elementy po prostu ze sobą się zapoznały, zapracowały, ułożyły, ponieważ no, różne zjawiska zachodzą, różne naprężenia czasami przy montażu różnych elementów powstają, których wy nie widzicie, wy nie czujecie, nie wąchacie ich, a one tam są i te naprężenia, żeby się rozeszły, żeby się wszystko ułożyło. Nie ma tu żadnej magii, to jest czysta fizyka wszystko. Czysta fizyka i matematyka. Czyli w sumie magia. Dobra, to wszystko w tym vlogu. Dzięki za oglądanie. Narka!